Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix i witam was widzowie w kolejnym odcineczku na moim kanale z GTA Vice City. Widzowie, kupiliśmy sobie to ruderę, oczywiście, język mi się plącze, ale to oczywiście pierwszy film, jaki dzisiaj nagrywam, więc musicie mi to wybaczyć. Boże, ja tak nawet na szybkości kupiłem w poprzednim odcinku, to nawet nie zwróciłem uwagi, że to jest dosłownie taka kanciapa, takie dosłownie nie wiadomo co, jak widzicie, wygląda trochę, jakby to było spalone, albo no nie wiem w ogóle o co, ale najważniejsze widzowie, że da się zapisać gierę. Widzowie, niestety deszczyk nam tutaj pada, ale no co, no trzeba sobie jakoś radzić, dlatego żebyśmy za bardzo nie zmokli, to pożyczymy sobie samochód, <laughs> oczywiście, a dokładniej mówiąc zapierdzielimy go. I widzowie, co my dzisiaj mamy ciekawego do robienia? Mamy oczywiście misyjki, polecimy sobie na start tutaj. No mamy tak, na tej wyspie na razie, na tej drugiej mamy misję u cioci tej całej, co zrobiliśmy już dwie misje i mamy tutaj. Najpierw polecimy tutaj, a potem polecimy do tej ciotki Poulet. No zobaczymy, ile tych misji nam zostało. Ale się ślizga zajebiście, co jest? Patrzcie to widzowie, jak fajnie na deszczu, na trawie się samochód ślizga. Ej, zajebiście to zrobili nawet. Jak kurde na, wiecie, tak narzekano wersję definitywną, tą całą trylogię, fajnie zrobili fizykę ślizgania się auta na... Znaczy no co prawda ono się powinno ślizgać, chociaż czekajcie, ono może i się tutaj bardziej ślizga. Kurde. No tutaj się powinno bardziej ślizgać oczywiście. Bez kitu, no zajebiście się ślizga. I tam gdzie rzeczywiście gdzie są kałuże, ślizga się bardziej. Zajebiste to jest, dobrze, żeśmy się rozwalili. Tu na motorach w deszcz jeżdżą. Boże, taki ulewny, że tak powiem, dzień, ale widzowie lecimy. No i wykonamy sobie, zobaczymy ile tych miejsc zostało. Postaram się, tak sobie stwierdziłem, że skoro już tu jesteśmy, to postaram się wykonać wszystkie te misje, które są u tej cioci i u tego typeczka. No i jeszcze jak starczy czasu, to polecimy sobie widzowie na misję z literką K. I zobaczymy, co tam ciekawego będzie. I to jest chyba misja z ratowaniem Lensa, z tego co pamiętam, jeżeli dobrze pamiętam, nie wiem. Ale zajebiście powiem wam, taką mam satysfakcję z tego, że ja sobie tak jeżdżę tutaj. Zajebiście, jednak kocham deszcz, przynajmniej w Vice City, nie? Za tą fizykę, że można tak fajnie sobie autem driftować tutaj, jak ten deszcz pada. No to niebo nawet też najgorzej nie wygląda. Ale fajny klimacik, taki deszczowy klimacik, wiecie, mamy w realu listopad i w ogóle, co prawda już połowa listopada, za 2 tygodnie grudzień. O, przestał padać. No ale jest to czas, że kurde, teraz w tym listopadzie cały czas deszcz oczywiście. Coś tam o śniegu zapowiadali, ciekawe czy będzie. Nie wiem. No ale dobra widzowie, lecimy sobie. Dla mnie widzowie legalna zima i legalny śnieg jest od 1 grudnia, jak dla nas wszystkich, ale pewnie spadnie wcześniej i się nawet wiecie, no popada i tyle z tego będzie i pewnie znowu nie będzie zimy jak zwykle. No ale cóż, idziemy na misję widzowie, zobaczymy.
Un cafecito, por favor,
Papi,
Hay problema, Tommy.
Alberto.
Papi, un gran problema.
Humberto, my son, what happened?
Un gran problema. They messed with me. They messed with me for the last time.
What is your problem?
We take them out. Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
This is no time for joking. Come on, drive for me again. Amigo, take my boys over there. But they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
<laughs> Jak te kobiety, to sobie musiał zażartować. Dobra, zdobądź samochód, zabierz Kubańczyków, okej. Jaki ja mam samochód zdobyć? Znaczy, znając... Boże, jak tu głośno gadają. Zakładam, że jest ich paru, więc pewnie trzeba czteroosobowy samochód, obstawiam. No to jest czteroosobowy, to... Chociaż patrzcie, jest tutaj taksi. O, akurat taksówko se podjedziemy. Nikt się nie będzie spodziewał, że tak naprawdę to jest, wiecie, jedziemy kogoś rozstrzelać, nie? Czy policji zawaliłem samochód? Nic się nie stało. Tam się strzelają, właśnie ten gang, który jest wrogi dlatego. No dobra, widzowie, lecimy. A, tutaj, no i kiedy będzie rywali, będę wyceniać rachunki, uważaj na siebie, okej. No to będziemy, widzowie, uważać na siebie. Co jest? Jest jakieś tu korki jakieś się porobiły. Dwa takie same auta tam stały. Dobrze, ciekawe. Okej, widzowie, lecimy. No i kurde, znając życie, no w tym roku śniegu, znaczy, no śniegu pewnie nie będzie i zima też będzie taka sobie. Chociaż zapowiadają, gdzieś tam coś też czytałem, że w tym roku ma być zima dowalona, ale jaka będzie, to zobaczymy. Dobra, lecimy, widzowie. Tutaj mamy lato oczywiście, ale pewnie, znaczy no, tak jak mówiłem na pierwszym odcinku. O, ale tu ich jest. Będę chciał, strasznie głośno jest. Będę chciał na pewno przed świętami to grę skończyć, nie? Tak jak mówiłem. Dobra, przejdźmy tutaj do rozstrzelania ich. Ej, w sumie możemy granata rzucić po prostu. Nie możemy tak zrobić? Czekajcie. O nie! Nie! Kurde, swoich zabiję. Jestem inteligentny, wam powiem. Dobra, dupa z tymi granatami, widzowie. Bierzemy tutaj broń, naszą zajebistą. Boże, ile tam się ich roi. Dobra. Zajebiście. No co ten samochód trzeba zniszczyć? O. Dobra. Tu jest typeczek. Okej. O cholera. <laughs> Tam ten snajper jest. Dobra, już go odstrzelamy, spokojnie. A wsparcie! Po co mi wsparcie? Tu ja sobie sam poradzę. O, też taksówko przyjechali, zobaczcie to. No i na co mi to wsparcie? O, tutaj jak widzicie już karetka przyjechała. Ej, no ale wroga odratowaliście, a nie moich. Halo, <laughs> co się dzieje? Ten typek się rozbija o ściany.
Śmieszna ta gra jest. Dobra, ja w ogóle mam snajperkę. Ja nie mam snajperki. A spróbujemy tą bronią. Dobra, załatw resztę. Dobra. Ej, jest snajperka. Ej, możemy... Mamy snajperkę, to 6 amunicji mamy, dobra. 6 nabojów. Ale zajebista ona jest. Dobra, tutaj nie ma co strzelać. Chodź mordo, wyłaź. No nie bój się. No, nie zrobiłbym ci krzywdy. Tylko zabił. <laughs> Dobra. O Jezu, ile tu ich jest. Minigun by się przydał. Pyk. Jak minigunem, nie? O cholera. Całą kamizelkę mi rozstrzelali. Dobra. Pierdzielamy. Dobra. Wróć furgonetko do kafejki. Zaparkuj za budynkiem, okej. Tutaj są typeczki, ale wywalone. Aha, policja nas goni. No to świetnie wam powiem. Dobra, no policja nam widzowie <laughs> nie straszna. No co jest? Jaka głupia fizyka. No lepsza fizyka była na deszczu, którym się jarałem dopiero co. Niestety już jest słonecznie, no ale to jest jednak Vice City, tu musi być słonecznie. Deszczowo to było w GTA 3. W Liberty City. Tutaj mamy słoneczko. A deszcz tutaj, no rzadko ten deszcz pada w sumie, nie? Dobra, widzowie. Ta policja, widzę, niby mam dwie gwiazdki. Ale póki co to oni się zbytnio chyba nie starają dzisiaj, żeby mnie dopaść. Chyba tu na skrót damy. Okej. No i udało się. Dobra. Proszę. Proszę bardzo. Okej. Lecimy, widzowie, na kolejną misję, nie ma co przedłużać.
Alberto! Uno cafe, senor.
Papa, don't serve the snake in the straw. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. They're laughing at me.
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother. Like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
<laughs> Ale mu dowalił. Dobra, spotkaj się z Rio. Dostarczę cię do punktu kontaktowego. Dobra, widzowie, bierzemy staliona, którymśmy tu przyjechali wcześniej. Okej, gdzie mamy się udać? Aha, tutaj mamy się udać. Dobra, niedaleko, widzowie. Czekajcie, polecimy sobie tędy. Boże, tu cały czas się strzelają. Wyjazd. Jezu, jakie strzelaniny tu się dzieją. Wypierdzielać. Świetnie, gwiazdkę dostałem. Dobra, tam cały czas się strzelają. No dobra, ciekawe, ile tu misji zostało tego typeczka.
She said no drinking.
Okej, ej, tu w ogóle jest, widzowie, salon ten chyba, który będziemy mogli kupić.
You want to get a beating?
Jeszcze oczywiście go kupić nie możemy. O, jak widzimy, nie możesz kupić teraz z salonu samochodowego, wpadnij później. Ale zobaczcie, jaki fajny salonik tutaj, nie? My za parę odcinków pewnie go kupimy. No i będziemy mogli sobie samochody dostarczać, nie? On jest zajebisty. Pamiętam. No i jego też trzeba było chyba zrobić wszystkie samochody dostarczyć, żeby w ogóle fabułę ukończyć, bo to jest jakby taki biznes, nie? Ale tym zajmiemy się dopiero oczywiście, jak kupimy sobie ten salon samochodowy. Na razie, widzowie, robimy sobie tutaj misję. To mi uciekaj. Dobra, udało się. Bierzemy taksówkę.
Move that piece of shit!
Jezu, wybuch. Ej, tutaj jest lepszy. O nie! Policjant! Jezu, aby mnie zaaresztował, to była dupa. Byłoby niefajnie, widzowie. Dobra, dojechaliśmy. Witam serdecznie.
When you see my face, keep walking.
Hey, Rico. Nice boat.
Keep walking, man.
You ready? See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
Przepraszam bardzo, my się sprawdzamy zawsze. Halo, halo. Dobra, płyniemy. Jakaś strzelanka pewnie znając życie będzie. Okej. A to rozwalaliśmy tych typów tym samolocikiem całym.
Competition Check me out.
Ale nie, bo my rozwalaliśmy ich gang. <laughs> No tak. Dobra. Zabij wszystkich gangsterów na łodziach. O cholera. A ja nie mam zajebistych ten. Tego nie mam amunicji. O cholera. Tu też już nie mam amunicji. Ej, ja nie mam już amunicji do broni. O cholera. No to jestem w dupie chyba. Powinienem, widzowie, musimy do Ammu-Nation dzisiaj pojechać. Cholera. O! Udało się. Ale pewnie tu ich będzie od... dużo. Uciekaj! Cholera. O nie, ty cwelu. Dobra, udało się, albo mnie pocisnął shotguna, byłoby po mnie, nie? Ej, dobra, bierzemy tego shotguna. O cholera, mam mało HP, widzowie. Ja nie wiem, jak ja to przeżyję. No, nie mam z czego strzelać zbytnio. Cholera, czekajcie, jak się kucało? Na C się kucało, będzie lepiej strzelać na kucaka chyba. No bo co my mamy? Mamy tylko... No tutaj mamy amunicję, ale... Ta broń jest dobra tylko z samochodu strzelać. Dobra. Cholera, jak ty głupio kucasz, Tommy.
Giń cfelu. Tutaj co? Dobra, przez ścianę strzelam, nieważne. Jest mało ważne. Dobra. Skąd on strzela? A stąd. Dobra. Wolę na kucaka, żeby tutaj, wiecie, się tym murem chować. No kurwa mać. Przepraszam, nie chciałem tak brzydko powiedzieć. Gdzie on jest? Tutaj chyba jest cfel. Tu jest? Jest. Giń, szmato. Dobra. Ej, pozbierałbym, wiecie co, amunicję albo broń, jakiekolwiek, coś. O! Dobra, co my tu mamy? O, mamy do tej broni amunicję, zajebiście. Dobra. Co my mamy teraz zrobić? Jeszcze jedno musimy zabrać. Okej. Co jest? Halo, nasza łódź. Zabierz No szkur... Ach, widzowie, jeszcze raz musimy to zrobić. Musimy się udać do Ammunition przede wszystkim.
Alberto, Uno cafe.
Bo bez Ammunition to my tutaj za dużo, widzowie, nie zdziałamy. Kurde, bez broni znaczy. Cholera. Mnie od razu rozstrzelali, cutscenka się skończyła. Wiedziałem, tak się to skończy. Widzowie, musimy tak, pocisnąć po jakąś broń. Kurde, gdzie to jest Ammunition? Ej, no, bez jaj. Nie widzę tu. Ammunition jest tu dopiero? Albo tu gdzieś było. Jezu. Dobra, no to musimy pocisnąć, widzowie. Pociśniemy sobie po bronie, nakupimy wszystkiego, co jest dostępne. No i polecimy dopiero wtedy na tę misję, no bo tutaj, kurde... No to ta misja, powiem wam, już nie jest taka najprostsza. Do tego kupimy sobie jeszcze kamizelkę. W ogóle to auto było tego, w San Andreas. Przecież to było auto Sweeta, co ciekawe, taka ciekawostka. Jak pamiętamy, rok temuśmy grali. Tak, tak było. <laughs> To było to auto, widzowie. No, co miałem powiedzieć? Ciekaw jestem, ile już broni nam się w ogóle odblokowało, bo ja w tym Ammunition to ja chyba byłem z raz albo dwa od początku tej serii gry. Więc możemy sobie zobaczyć. Myślę, że już trochę tych misji zrobiliśmy, więc myślę, że już jakieś ciekawe bronie się odblokowały, co jak co. I najwyżej, kurde, no i teraz będę musiał drugi raz. Dobra, widzowie, polecimy do Ammunition, kupimy bronię, amunicję i zobaczymy się w momencie, w którym zdechłem, nie? Żeby tutaj was nie przynudzać drugi raz tym samym. I tak dalej. O kurde, tu jeszcze nie byliśmy na odcinku, chociaż tą mapę znam na pamięć. No tutaj w Vice City mapa... Jezu, policjant pod koła skacze. No tutaj dużo się od trójki nie zmieniło, nie? Dobra, dojechaliśmy. I tak, co my tutaj, widzowie, mamy ciekawego? Mamy Serio? No serio, tu nic nie jest odblokowane, tylko jest kamizelka. No bez jaj, no nie ma broni żadnych. Jezu, ale to są chyba inne broni niż w tym drugim Ammu-Nation. No cholera jasna, no i co, będę jeździł teraz wszędzie po... Dobra, wiecie co, widzowie? Ej, no nie, no ja nie mam amunicji. Cholera, jak to zrobić? Nie wiem, widzowie. No bo te drugie Ammu-Nation, pamiętam, były trochę inne bronie. Ale dalej ten Truger cały nie jest odblokowany, a on by był zajebisty. Bo do tej broni co ten, żeśmy tak się rozstrzeliwali w poprzedniej misji, to w niej już tam 6 nabojów zostało. Więc lipa. Kurde, niedobrze. Nie wiem, no mamy teraz kamizelkę teoretycznie, ale znowu będę musiał się bawić z tym Uzi, to trochę lipa. Ale no zablokowane bronie są, no kurde, my powinny już być odblokowane. Troszeczkę tych misji zrobiłem, tam nic nie jest odblokowane, nie wiem. Cholera, no nic widzowie, spróbujmy jeszcze raz tutaj bez broni. Tylko tym razem z kamizelką. Może się uda, widzowie, także widzimy się za moment, jak już będziemy w momencie, gdy zdechłem.
I will get his finger. I am a pure doctor. Voodoo here. We will eliminate all the Cuban threat.
Chciałem pominąć cutscenkę. <laughs> Ja pierdolę, co ja zrobiłem? No nie wiesz. Jezu, co za debil, co za debil, no co za debil.
Alberto.
A czekaj, ja będę musiał kamizelkę od nowa kupić. Dobra widzowie, jestem na momencie <laughs> w końcu, gdzie sobie zdechłem. Zaraz będziemy te pakunki sobie, znaczy no te rzeczy zbierać. Te teczki całe, czy to nie wiem co to było. Dobra widzowie, bierzemy. I teraz szybko tutaj jeszcze dwie. Okej, tutaj wybuchają nam tego typa niestety. Okej, zniszczyli nam łódź i musimy teraz szybko spierdzielić stąd. Dobra. Okej, czekajcie. Bo my musimy dostarczyć to tutaj. To nie możemy po prostu wziąć tej łodzi, przykładowo jednej z nich i dopłynąć sobie do ten? Czy chyba tak możemy zrobić chyba, nie? Tak sobie pomyślałem. Możemy, oczywiście, że możemy. O, teraz dopływamy, widzowie, tutaj. O. Czekajcie, a my możemy jeszcze tam dalej dopłynąć? Tam gdzie na przykład... No dobra, trudno, to będzie, zrobimy tak. Cholera. I teraz, widzowie, musimy jakoś wysiąść, bo... No! Co to było, widzowie? Jezu, sorry, bo że tak głośno mówię. Ej, gra się zlitowała nade mną. Jestem debilem, więc stwierdziła, że sprawi, że nie utonę. Dobra, spierdzielamy.
Jezu, jaka głupia misja to jest. W sensie głupia, no trudna tutaj ta misja jest, bo kurde... Wiecie, tu się trochę trzeba postrzelać, teraz przed czterema gwiazdkami trzeba uciekać. Boże, jakie gówniane auto. Ale spokojnie, już sobie dojeżdżamy na spokojności, widzę, policja ma mnie w dupie. 4 gwiazdki mam, ale nikt nie przyjeżdża. Dobra, widzowie, udało się. Mamy to. Pyk. Za trzecim razem, bo za drugim razem zdechłem jak debil. Dobra, mamy to. Jezu, co za gówno. Masakra jakaś, nie? Dobra, widzowie, to już zrobimy kolejną. Wróć zaliczy się... Aha! Haitańczyków, czyli musimy wykonać teraz misję tej cioci całej, Pulet. I dopiero wtedy będziemy mogli skończyć tutaj. No dobra, no to musimy sobie tam teraz <laughs> polecieć i potem skończyć tutaj. Tak mi się wydaje, że to będzie koniec. Dobra, lecimy, widzowie. Ile mam minut odcinka w ogóle? No z 20 minut mam jakoś, coś koło tego. Także na spokojnie tutaj myślę, że skończymy dzisiaj tę misję. Od tej jednej tej cioci całej i tutaj od tego typa. I pewnie już raczej nie zdążymy tej literki K zrobić, więc pewnie zrobimy sobie ją w kolejnym, widzowie, odcineczku. Dobra, widzowie, lecimy. Jezu, tu z otwartą maską ktoś jedzie. Ale dobra, nieważne. Zobaczymy, co ona tym razem wymyśli, do czego nas zmusi. Że tak to powiem.
Hello? Hello? I'm looking for somebody around here.
You're looking hungry, Tommy.
Do I know you?
Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them boys, but no guns. While they fight in the streets, you will take this rifle. No one sees you, no one hears you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron strings.
Okay, Auntie.
Okej. Czyli co my musimy zrobić? Musimy wygrać tę walkę. Jeśli nasi chłopcy zginą, przegramy. Aha, i tam się nawalają. Musi zabijać gangsterów z dystansu, nikt nie może cię zauważyć. Dobra, to myślę, że będzie idealne miejsce, żeby się spiąć. Tą misję akurat, widzowie, pamiętam, bo również z nią miałem kiedyś kłopoty, żeby ją zrobić. Ale dobra, widzowie, spróbujemy, spróbujemy. O, tu jest tabletka w ogóle, co ciekawe. O proszę, dobra. Z powodu poprzednich rozgrywek. Dobra, mamy zabijać oczywiście tych typów, dla których przed chwilą misję robiliśmy. Dobra. Okej. No kurde. Nie tak? Dobra. Chwila skupienia, widzowie, i będzie. Dobra, tu skopali typa.
O cholera, ile tu ich przylazło. A muszę ich ze snajperki zabijać? Nie mogę po prostu z broni? No nie, dobra, zrobimy tak, bo będzie, że strzelanina. W sumie logiczne. Jest! Udało się, widzowie. Ej, jeden typek tylko nas przeżył. Ha! No dobra, no to ciekawie. Okej, mamy misję, widzowie, wykonaną. Ej, w sumie możemy tutaj zeskoczyć, nic tam się nie stanie. Ale tu ciało jest, Jezu. Ej, tu jest, co to jest? To jest katana, ale zajebiście. To jest zajebista broń, pamiętam, ona łby odcinała. Co to za telefon?
Tommy, Tommy, why you coming back here, fee? Me tell you we don't want to see you around here no more.
Heh. No to ciekawie, tutaj się już poznali na nas, patrzcie to. Pyk. Tak, nie chcecie mnie znać? Okej. Dobra, <laughs> no to tyle by było z naszej zabawy. Okej, widzowie, musimy sobie teraz zdobyć samochód i możemy wrócić tutaj na misję. Okej. Więc tak sobie uczynimy. Dobra, tam leci jakiś samochód. Schowamy sobie to, żeby się nie pociąć. O, jedzie Stallion. Tak, Stallion się nazywa ten samochód. Tylko że tym razem mamy, jak widzicie, Stalliona bez dachu. Znaczy no, schowany dach może mieć, o, inaczej. Dobra, widzowie, lecimy. Zostało nam jeszcze, no zostało nam sporo czasu, no to może jednak na tą literkę K skoczymy. No kurde, tylko się dziwię, że w tym Ammu-Nation u góry, co byliśmy, to żadna broń tam odblokowana nie była, więc ja nie wiem ile, w jakim czasie będę mógł coś odblokować, jakieś lepsze bronie. Bo tu zaczynają naprawdę się te misje poważne, jeżeli chodzi o strzelanie i te bronie przydałoby się mieć lepsze. A tu kurde niestety są poblokowane. Ale może po jakiejś misji się ich tych broni więcej odblokuje, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. Lecimy, widzowie, kolejna misja.
Hey! <laughs> Hey, ladies! You know what I'm gonna do? I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah!
Ugh, gross. Loser. Prick.
Hey, baby! I wouldn't touch you with a 10-foot pole.
Oh my god, I can't believe that guy tried to use that line. When you poured that cup of coffee on him, it was so funny.
Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go.
<laughs> Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one.
Oh.
Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. <laughs> You go and get us a little car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe, and take them out to such and such, their processing plant.
Whatever you say, Humberto.
Hey, Tommy, Tommy, use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye.
Bye bye!
Humberto, what about you?
I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know?
No tak.
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Chronię samochód wodą. Okej. Ej, a ten typek przynajmniej... Przecież on zdechł przed chwilą na tej łodzi. Jakim cudem on tutaj żyje? Tego jestem ciekaw. Dobra, widzowie, musimy ten samochód wodą znaleźć. A on się respił chyba tam... Wiecie gdzie? Gdzie robiliśmy przed chwilą tę misję u tej ciotki całej. Możemy tam pocisnąć sobie. I widzowie ten samochód wziąć, jakby nigdy nic. Dobra, mamy kamizelki połowę.
This is a nice part of town.
I zobaczymy, może się nam uda zrobić tą misję za pierwszym razem. A myślałem, że się zmieszczę. No. No to tak. Trochę nie dopas... Troszeczkę za szeroki, za gruby samochód.
These places are dumb.
Tak, no za szeroki, no. Dobra, widzowie, czekajcie, musimy je... No znowu za mała dziura. Jezu, Tommy, nie nauczyłeś się? W ogóle to przeczytałem kiedyś, że Tommy w fabule ma 35 lat.
Nice business here.
Myślę, że jak na ten wiek...
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Myślę, że jak na ten wiek powinien się nauczyć już. Ej, dobra. Bo my minęliśmy chyba.
You lost it?
Nie zgubiłem się, mordeczko. Tylko... Zajechałem za daleko. Przez te dziurki. Halo! Czemu tu nie ma tego samochodu? No nie. To ja nie wiem, gdzie on się zrespi. No kurde. No to zajebiście, widzowie. O! Zrespił się, dobra, zajebiście. Bierzemy go. Dawaj, mordo. O, to widzę, nawet dwa zrespiły. No zajebiście przy policji.
Let's go find our muchachos.
Świetnie, dobra, wsiadaj i spierdzielamy. Okej, musimy wbić teraz do tych typów, koło których <laughs> przejeżdżaliśmy. A, czyli to jest taka misja. Musimy się zakraść. Udawać, że jesteśmy nimi. Dobra.
Hola, amigo.
Znaczy, to są nasze typy, ale tam gdzie się zakradniemy, nie?
Oye, the solvents around the back, amigo. Bueno, putas. Muerte. Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Dobra. To lecimy. Dołącz do kumpli w fabryce narkotyków. Dobra, widzowie. Dobra, zostań w wozie, dopóki nie zaparkujesz w środku kompleksu. Okej.
Okay, in you go.
No możemy tym samochodem sobie skakać tak śmiesznie. O, dobra. Wjeżdżamy, ale jesteśmy bardzo poważni oczywiście. Dobra, widzowie. Witam, witam serdecznie. Jak podoba wam się moja tego kurwa. Nieważne. <laughs> Zaparkuj wóz na wyznaczonym i w znaczniku i wysiądź.
Going to plant the bomb.
Dobrze umiem czytać.
Cover me.
Dobra, podchodź do znaczniku, aby umieścić bombę. Aha, oni się strzelać tu zaczynają. O nie! O nie! Ale to nie do mnie tak.
I skąd miałem wiedzieć, że będziemy strzelać? Znaczy w sumie mogę się domyślić. Tym debilem. Co jest? Jak oni mnie rozstrzeliwują. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, uruchamiamy tu. Co jest? Oho, tu mamy minutę, żeby... Cholera, niedobrze. Dobra. I tu kolejne mamy. Gdzie mam uciekać? Opuść fabrykę. Dobra, do auta, żeby mnie nie zabili. No nie! Pierdzielaj! O nie, mojego typa zostawiłem! Mordo! Teraz stąd uciekać! No wy dziady! Ej, no jak stąd uciec? Aha, dobra, tutaj jest, widzę jakieś... Da się tu stąd uciec? Ej, da się! Dobra, udało się, widzowie, Jezu, myślałem, że się zesram. Ale gino, ty! Jak się niszczy. To co wybuchy! Dobra. Proszę bardzo. O, zajebiście im zniszczyliśmy. No i to jest zniszczenie, a nie jakieś niszczenie ale budynku. Dobrze. Misja zaliczona, 10 kołaśmy zarobili, widzowie. Zajebiście nam wyszło. Bardzo się cieszę, widzowie. Dobra, z tego co widzę, skończyły nam się misje i u cioci Pulet, i u tego typa, także fajnie. Swój cel na dzisiejszym odcinku zrobiłem, także bardzo z tego powodu się cieszę i myślę, że sobie już odpuścimy kolejne misje na dzisiaj. Dlatego widzowie, o, jeszcze telefon.
Tommy, Umberto Robina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
<laughs> No, dobra widzowie. To by było na tyle na dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, trzymajcie się na razie i cześć.